W czerwcu 2025 roku w Rosji odbyło się ważne wydarzenie, prestiżowe Międzynarodowe Forum Ekonomiczne w Petersburgu. I podczas tego trzydniowego wydarzenia Władimir Putin wygłosił absolutnie zaskakujące oświadczenie. Zwróć szczególną uwagę na to, co powiedział.
Po pierwsze, ta sytuacja nie jest taka sama, nie różni się zasadniczo. I po drugie, nie dążymy do kapitulacji Ukrainy. Nalegamy na uznanie realiów, które ukształtowały się na miejscu. Wielokrotnie już mówiłem, że uważam narody rosyjski i ukraiński za naprawdę jeden naród. W tym sensie cała Ukraina jest nasza, bez wątpienia. I są ludzie, i to nie mało w sąsiednim kraju, którzy dążą do zapewnienia sobie suwerenności i niepodległości, więc niech im się wiedzie. I my zresztą nigdy nie poddawaliśmy w wątpliwość, w żadną wątpliwość prawa narodu ukraińskiego do niepodległości i suwerenności. Ale wie pan, mamy takie stare powiedzenie, które nie jest przysłowiem ani przypowieścią, lecz starą zasadą. Tam, gdzie stąpa stopa rosyjskiego żołnierza, tam jest nasze.
To odważne stwierdzenia, ale nie wiedział, że zaledwie kilka dni później Ukraina zrobi coś, co całkowicie podważy te słowa. Coś, co mogło bardzo dobrze postawić te wielkie plany Putina pod znakiem zapytania. 14 czerwca wśród głośnych oświadczeń prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski wygłosił własne ogłoszenie.
Był raport od naczelnego dowódcy Oleksandra Syrskiego dotyczący linii frontu, naszych aktywnych działań. Punkt, który zasługuje na szczególną uwagę, znajduje się w kierunku Pokrowska oraz naszego obwodu sumskiego. Na przygranicznych terenach naszego obwodu sumskiego udało nam się stamtąd wypchnąć rosyjskie wojska. Dziękuję wszystkim naszym jednostkom, które osiągnęły ten rezultat. Na podstawie dokonań tych dni wojownicy 22 Samodzielnego Pułku Szturmowego zasługują na naszą szczególną wdzięczność za działania ofensywne w przygranicznym rejonie sumskim oraz za wyzwolenie Andrijiwki w szczególności. Bardzo Wam dziękuję, chłopaki.
On mówi o Andrijiwce, małej wiosce, o której prawdopodobnie nigdy nie słyszałeś, ale która mogła całkowicie zmienić kalkulacje Putina dotyczące tej wojny. A teraz wyjaśnię Ci dlaczego. Aby zrozumieć, dlaczego wyzwolenie Andrijiwki jest tak znaczące, muszę Ci coś pokazać. Pamiętasz, w lutym 2022 roku, kiedy Putin rozpoczął swoją pełnoskalową inwazję, jednym z pierwszych regionów, które próbował zdobyć, było właśnie Sumy i nie było to przypadkowe. Sumy znajduje się na północnym wschodzie Ukrainy, tuż przy granicy z Rosją. Dla Putina kontrolowanie tego regionu oznaczało bezpośredni korytarz do Kijowa, stolicy Ukrainy. To była część planu na szybkie i zdecydowane zwycięstwo. Ale Wydarzyło się coś niespodziewanego. W pierwszym dniu inwazji, a dokładniej 24 lutego 2022 roku, wojska rosyjskie wkroczyły do Sum. Oczekiwali minimalnego oporu. To był wielki błąd. Zamiast tego napotkali ukraińskich spadochroniarzy i uzbrojonych cywilnych ochotników, którzy stawili zaciekły opór. Nie tylko się bronili, ale także zdołali zniszczyć całą kolumnę rosyjskich czołgów w walce miejskiej. Nie.
Nie trzeba rzucać. Wlewać do słupka jakoś inaczej. O, tak, tak.
Aby osiągnąć ten imponujący wyczyn, Ukraińcy zastosowali genialną taktykę, którą wojskowi nazywają obroną nieciągłych punktów oporu. Działa to mniej więcej tak. Podczas gdy część wojsk broniła głównych miast, małe grupy partyzantów rozpraszały się po okolicy, atakując rosyjskie linie zaopatrzenia. Innymi słowy, to tak jakby tworzyli wojskową pajęczynę, która uniemożliwiała Rosjanom zorganizowanie się. A chcesz wiedzieć, jaki był tego rezultat? Jednym słowem druzgocący. Siły Putina utknęły w ciągłych zasadzkach, niezdolne do szybkiego marszu na Kijów. A potem, w kwietniu 2022 roku, zaledwie 2 miesiące później, Rosjanie zostali całkowicie wyparci z Sum. I tutaj dochodzimy do ważnego punktu, który całkowicie obala bardzo powszechną narrację. Wiele osób wierzy, że Ukraina jest w stanie stawić czoła Rosji tylko dzięki wsparciu wojskowemu Zachodu, ale rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. To historyczne zwycięstwo w Sumach miało miejsce, gdy Ukraina walczyła głównie przy użyciu starego sprzętu z czasów sowieckich, podstawowych karabinów i kilku nielicznych pocisków przeciwpancernych, które otrzymali. Ogromne wsparcie militarne Zachodu, które znamy dzisiaj, po prostu wtedy jeszcze nie istniało. Teraz weź to pod uwagę. Putin wierzył, że uda mu się zakończyć całą wojnę w zaledwie 3 dni. To był dosłownie rosyjski plan. 3 dni na zdobycie Kijowa i zmuszenie Ukrainy do kapitulacji. Tylko że był całkowicie w błędzie. Bohaterska obrona Sum wraz z innymi oporami w kraju całkowicie zniweczyła te oczekiwania.
Gubernator Samiego na północnym wschodzie Ukrainy poinformował, że region jest wolny od sił rosyjskich. Ogłoszenie zostało wydane dzisiaj, ale władze powiedziały, że teren wciąż nie jest bezpieczny i według urzędników nadal istnieją zaminowane obszary, gdzie trwają prace rozminowywania.
Po opuszczeniu Samiego Rosja zakończyła wycofywanie wojsk z całej północnej Ukrainy. I wszystko to było osiągnięciem
Czysto ukraińskim, z żołnierzami i cywilnymi ochotnikami, walczącymi z odwagą i taktyczną inteligencją, bez polegania na zaawansowanej broni, którą otrzymaliby później. Dopiero gdy świat zobaczył tę prawdziwą zdolność Ukraińców do oporu, kraje zachodnie zaczęły wysyłać wsparcie wojskowe na dużą skalę. Zwycięstwo w Sumach nie było wynikiem wsparcia Zachodu, to było coś znacznie więcej. To zwycięstwo przekonało Zachód do wsparcia Ukrainy i miało ogromne konsekwencje. Po pierwsze, pokazało to światu, że Ukraina naprawdę potrafi walczyć i zwyciężać, nawet w obliczu militarnej supermocarstwa. Po drugie, utrzymanie Sum pod kontrolą ukraińską było kluczowe, aby Ukraina mogła 2 lata później rozpocząć słynną ofensywę kurską, wkraczając na terytorium Rosji. I wiesz co? Putin nigdy nie zapomniał tego upokorzenia w Sumach. To wtedy, w 2025 roku, postanowił spróbować ponownie. Teraz muszę Ci przedstawić bohaterów tej najnowszej historii 125. Oddzielnego Pułku Szturmowego. Ta jednostka ma fascynujące pochodzenie. Została utworzona 8 marca 2022 roku, zaledwie 2 tygodnie po rosyjskiej inwazji, przez lokalnych ochotników z Charkowa, którzy chcieli bronić swojej ojczyzny. Na początku był to tylko batalion obrony terytorialnej, ale w miarę jak udowadniali swoją wartość w walce, byli awansowani. W lipcu 2023 roku stali się batalionem szturmowym wojsk lądowych. W lutym 2025 roku zostali rozszerzeni do pełnego pułku. Ta ewolucja pokazuje, jak jednostka ochotników cywilnych przekształciła się w jedną z najbardziej budzących postrach sił Ukrainy. Historia bojowa 225 stopni jest imponująca. Walczyli w Charkowie, przetrwali piekielne walki w Bachmucie, bronili Awdijiwki i brali udział w ofensywie pod Kurskiem. W maju 2024 roku udało im się nawet zdobyć jeden z najnowocześniejszych rosyjskich czołgów T-90MM. Rosyjska telewizja nazwała ich nawet jedną z najpotężniejszych jednostek Ukrainy, wyposażoną w najlepszą zachodnią technologię. Ale to w czerwcu 2025 roku odnieśli swoje ostatnie, najbardziej znaczące zwycięstwo. Bitwa o Andrijiwkę rozpoczęła się jako kolejna rosyjska próba stworzenia swojej strefy buforowej.
Strefa buforowa to w zasadzie pas terytorium, który Putin chce kontrolować na terenie Ukrainy, aby chronić rosyjskie regiony przygraniczne przed atakami ukraińskimi. To jak stworzenie tarczy terytorialnej, wykorzystując okupowaną ukraińską ziemię. Aby to osiągnąć, Putin skoncentrował ponad 50 tysięcy żołnierzy na granicy z Sumami, wykorzystując taktykę małych grup szturmowych na motocyklach i pojazdach do szybkiego zajmowania przygranicznych wiosek. I w tym momencie Ukraina doznała niepowodzenia. 4 czerwca taktyka wroga zadziałała. Siły rosyjskie zdołały zająć Andrijiwkę oraz sąsiednią wieś Wodolachy. Dla wielu obserwatorów wyglądało to na kolejny rosyjski postęp w wojnie, w której Rosja powoli, ale konsekwentnie zdobywała teren. Ale nie wiedzieli, że Ukraina miała inne plany. To wtedy, 14 czerwca, zaledwie 10 dni po zajęciu, 125. Pułk przeprowadził miażdżący kontratak. Nie tylko odzyskali Andrijiwkę, ale zrobili to tak skutecznie, że zaskoczyło to nawet analityków wojskowych. Zełenski ogłosił wyzwolenie tego samego dnia, szczególnie chwaląc działania ofensywne pułku. Tylko że ta historia się na tym nie skończyła. Nawet po oficjalnym ogłoszeniu w wiosce wciąż ukrywali się rosyjscy żołnierze. Przez tydzień Duzentos Evinte Ecinco Graus brał udział w intensywnych walkach oczyszczających miasto. To właśnie w tej fazie jedna z ich grup szturmowych, znana jako Czarny Łabędź, zdołała wyeliminować rosyjskiego dowódcę, majora Andrieja Jarciewa, na jego własnym stanowisku dowodzenia. Następnie 22 czerwca potwierdzono całkowite wyzwolenie Andrijiwki. Wieś została całkowicie oczyszczona z rosyjskich sił. Teraz możesz się zastanawiać, dlaczego tak duże znaczenie przypisuje się małej wiosce, o której większość ludzi nigdy nie słyszała? Cóż, odpowiedź tkwi w jej strategicznym znaczeniu. Po pierwsze, Andrijiwka znajduje się zaledwie 5 kilometrów od granicy z Rosją. Kontrolowanie jej oznacza kontrolowanie jednej z dróg dostępu do Ukrainy. Dla Putina ta wioska była kluczowym elementem jego planu stworzenia strefy buforowej, która chroniłaby rosyjskie terytorium przed atakami ukraińskimi. Po drugie, zdobycie i utrzymanie Andrijiwki kosztowało Rosjan znaczące zasoby wojskowe. Kiedy Ukraina ją odzyskała, Putin dosłownie wrócił do punktu wyjścia, tylko że teraz w jeszcze gorszej sytuacji, z setkami dodatkowych ofiar i utraconym sprzętem.
Po trzecie, i być może najważniejsze, zwycięstwo w Andrijiwce zmusiło Rosję do wycofania wojsk z innych frontów. Pamiętasz 50 tysięcy żołnierzy, których Putin skoncentrował w Sumach? Oni przybyli głównie z Doniecka, co osłabiło rosyjską ofensywę w najważniejszym regionie tej wojny. Naczelny dowódca ukraiński potwierdził, że działania w Kursku i Sumach uniemożliwiły Rosji przerzucenie 60 tysięcy żołnierzy do wzmocnienia operacji w Doniecku. To oznacza, że mała Andrijiwka pomaga zmniejszyć presję na najbardziej krytycznych frontach. Jest też jeszcze ważniejszy aspekt psychologiczny tej historii. Przez miesiące dominowała narracja, że Rosja robi stałe postępy. Niewielkie, ale ciągłe. Odbicie Andrijiwki całkowicie przełamuje tę narrację. Pokazuje, że Ukraina nie tylko się broni, ale wciąż jest w stanie przeprowadzać udane kontrataki i odzyskiwać utracone terytoria. I to nie wszystko. Z Andrijiwką zabezpieczoną, siły ukraińskie teraz posuwają się w kierunku kolejnego celu – Junakiwki. Ta wieś znajduje się około 14 km od Andrijiwki i zaledwie 7 km od granicy z Rosją. Obecnie jest przedmiotem walk w szarej strefie aktywnych działań bojowych. Naczelny dowódca Sirski poinformował, że ukraińskie jednostki posunęły się od 200 do 700 metrów w różnych częściach rejonu Junakiwka. Generał brygady Ołeh Apostoł, bohater Ukrainy i nowo mianowany dowódca wojsk desantowo-szturmowych, dowodzi tymi operacjami. To, co widzimy w Sumach, to laboratorium współczesnej wojny. Małe, wysoce mobilne jednostki, drony, wojna elektroniczna. Wszystko to w śmiertelnym tańcu, gdzie zdolność szybkiej adaptacji decyduje o zwycięstwie. I w tej grze żołnierze 125 Pułku okazali się wyjątkowi. Wyzwolenie Andrijiwki może wydawać się niewielkie w kontekście wojny kontynentalnej, ale jego wpływ wykracza daleko poza znaczenie geograficzne. Reprezentuje ona ciągłą zdolność Ukrainy do zaskakiwania, do walki, do udowadniania, że wielkie deklaracje Putina o tym, że cała Ukraina jest rosyjska, wciąż pozostają tylko pustymi słowami. Podczas gdy Putin arogancko przemawia w Petersburgu, ukraińscy żołnierze udowadniają metr po metrze, że rzeczywistość na polu bitwy jest zupełnie inna niż jego ekspansjonistyczne marzenia. A ty co o tym sądzisz? Czy uważasz, że Ukraina będzie w stanie dalej odzyskiwać terytorium, tak jak to miało miejsce w Junakiwce? Czy myślisz, że Putin będzie dalej wygłaszał wielkie deklaracje, podczas gdy traci terytorium? A może zostanie zmuszony do przemyślenia swojej strategii?
Zostaw swoją opinię w komentarzach. Jeśli ten materiał pomógł Ci lepiej zrozumieć, co dzieje się na wojnie, nie zapomnij zasubskrybować kanału i udostępnić tego filmu. Rzetelna informacja na temat bieżących wydarzeń jest kluczowa, abyśmy wszyscy byli dobrze poinformowani. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.